Witamy w kwietniowym wydaniu magazynu Moto Plus. Nasz program zaczynamy od prezentacji teamu Janusza Kołodzieja, która odbyła się w warszawskich Złotych Tarasach.
Poznajmy team Janusza Kołodzieja. Dariusz Grudniak, zapraszamy. Grzegorz Rempała. Mariusz Manda. Paweł Kołodziej również. Mikołaj Zgaiński, człowiek odpowiedzialny za marketing i P R Janusza Kołodzieja. Żywa legenda Krzysztof Cegielski, menadżer Janusza Kołodzieja już oficjalnie. Indywidualny mistrz Polski sezonu dwa tysiące dziesiątego, zdobywca Złotego Kasku dwa tysiące dziewiąty i dwa tysiące dziewiąty, drużynowy mistrz Polski, drużynowy mistrz Szwecji, Janusz Kołodziej. Cały team Janusza Kołodzieja, proszę Państwa, oni będą walczyć o medale Mistrzostw Świata. Powiem Wam, panowie, tak patrzę się na Was, no i można powiedzieć, że oprócz tego, że tworzycie wspaniały, zgrany zespół, no to myślę, że prawdziwi kibice żużla dostrzegają tu wielkie legendy też tego sportu. Na polskim podwórku osiągnąłeś wszystko. Nie było chyba czego, czegoś, czego byś nie osiągnął, no bo już okres juniorski masz za sobą. No i teraz czas na walkę o medale.
No dokładnie tak. To jest pierwszy sezon, gdzie mogę się sprawdzić w ogóle w edycji Grand Prix. E, tak naprawdę bardzo się cieszę, że biorę w tym udział. Walczyłem przez całe życie, żeby do tego dojść. E, to jest mój pierwszy sezon w ogóle. Także są duże ambicje, duże możliwości. Wszyscy tutaj razem pracujemy na to, żeby ten wynik mój w tym roku był naprawdę bardzo dobry. E, dużo pracy e, mamy przy tym, żeby ten sezon naprawdę był świetny. No i czas pokaże, czy tak naprawdę będzie.
Wydaje mi się, że frekwencja była w porządku. Kibice mogli posłuchać, co ma Janusz Kołodziej i Krzysztof Cegielski i cały jego team do powiedzenia. W trakcie sezonu trudno jest porozmawiać z zawodnikami, kiedy wpadają oni w jakiś szalony rytm sezonu. Jestem przekonany, że właśnie tego typu działaniami idziemy w dobrym kierunku, gdyż promujemy sport żużlowy, pokazujemy go szerszej publiczności. No i tak jak powiedziałeś, w takim miejscu jak pod kopułą Złotych Tarasów, to o żużlu jeszcze się na pewno nie mówiło do tej pory.
Gdybyś mógł zdradzić krótko arkana w ogóle przygotowań do, do wizyty Janusza. Z tego co wiem, nie było trudno, ale też łatwo nie było.
Znaczy, Wielkim doświadczeniem była organizacja spotkania z Tomaszem Gollobem, kiedy promowaliśmy jego książkę, więc tutaj powielaliśmy tylko pewne standardy, ale proszę mi uwierzyć, że nie jest łatwo wstawić motocykl żużlowy do największego w Polsce centrum handlowego. Nie jest łatwo uzyskać wszystkie pozwolenia przeciwpożarowe i nie jest łatwo wypromować takie wydarzenie. Kosztowało to kilka nieprzespanych nocy. Wczoraj ustawianie sceny do godziny piątej rano, uzyskanie tytułu galerianki i temu podobne rzeczy, ale chyba warto było.
Jestem pierwszy raz na takiej uroczystości, ale jestem mile zaskoczony, <laughs> ponieważ było naprawdę bardzo dużo ludzi. Nie wiem, no było nam miło i w ogóle fajnie, że wszyscy mieliśmy coś do powiedzenia, mogliśmy się zaprezentować. No cóż, to będzie nas napędzało chyba do tego, żeby rzeczywiście udowodnić, że ten sezon będziemy chcieli, w tym sezonie będziemy chcieli pokazać się jak najlepiej.
No i masz wspaniały, można powiedzieć, doświadczony team i wielkie chyba wzmocnienie, jeśli chodzi o mechaników. Nie umniejszając oczywiście nic nikomu, to Mariusz Szmanda, który przecież z Lee Adamsem zęby zjadł na, na Grand Prix przede wszystkim.
No dokładnie tak. W mojej drużynie jest właśnie wielu chłopaków, którzy tak naprawdę jeździli na tym żużlu i jeździli bardzo dobrze. Na dodatek Mariusz właśnie pomagał Lee Adamsowi przez wiele lat i to bardzo skutecznie. Także, no cóż, wszystko przede mną, tylko trzeba po prostu siąść na ten motor, trzymać gaz do końca i, i rzeczywiście jechać jak najlepiej. Tutaj jeszcze Krzysiek e, e, dobrymi radami mi podpowiada, także no cóż, no kurczę, chyba lepiej sobie tego wymarzyć nie mogłem.
Krzysztof, panie menedżerze, przede wszystkim jak, jak wrażenia po tej prezentacji w Warszawie, no bo troszeczkę ryzyko podjęliście z taką prezentacją w mieście, no nie żużlowym.
No ja myślę, że to jest nieuniknione. Sport żużlowy jest na tyle popularny już w Polsce, że nie mamy się czego wstydzić. Musimy po prostu korzystać z takich miejsc. Jesteśmy wdzięczni za możliwość skorzystania z takiego miejsca prestiżowego, jakby nie było. Nie tylko u nas, ale generalnie w sporcie żużlowym pojawiają się poważne marki, poważni sponsorzy, którzy mają coraz większe wymagania i po prostu należy bywać w takich miejscach, pokazywać się, oddawać coś z powrotem sponsorom, być wśród kibiców. Wiem, że sport żużlowy jest w różnych miejscach w kraju, często w małych miastach, ale Warszawa to jest Warszawa. Warszawa to, to, to jest stolica. Jeśli sport żużlowy, jeśli choć to w minimalny sposób przyczyni się ku temu, że ten sport żużlowy tu w Warszawie będzie coraz bardziej popularny, to jestem pierwszy, żeby tutaj bywać każdego dnia, ponieważ jeśli sport żużlowy w Warszawie by zaistniał i rozwinął, rozwinął się do poziomu ekstraligowego i gdyby tutaj rozgrywano, a to jest marzenie chyba nie tylko moje, na przykład rundę Grand Prix na Stadionie Narodowym, no to Czekajmy na takie czasy i róbmy wszystko, żeby tak było.
Janusz Kołodziej poza tym, że będzie w tym sezonie walczył o Mistrzostwo Świata, miał jeszcze jedno zadanie. Był jurorem w konkursie Żużlem w obiektyw organizowanego przez Warszawskie Towarzystwo Speedwaya. Główną nagrodę skuter Kingway za zdjęcie roku pod tytułem Superman otrzymał Tomasz Groński z Sulechowa. Kolejną nagrodą była pamiątkowa statuetka ufundowana przez Zarząd Transportu Miejskiego w Warszawie, która trafiła w ręce Sebastiana Maciejko z Tarnowa za fotografię pod tytułem Na kole. Nagrodę publiczności wręczaną przez wiceprezesa Warszawskiego Towarzystwa Speedwaya Wojciecha Jankowskiego otrzymał Jakub Janecki z Ostrowa Wielkopolskiego za zdjęcie Tomasza Golloba po biegu w Vojens. Była to już druga edycja konkursu Żużlem w obiektyw i po raz kolejny liczba nadesłanych fotografii przekroczyła najśmielsze oczekiwania organizatorów. Zobaczmy niektóre z prac konkursowych.